Na jakiej to zasadzie polega? Bo teraz skoro nie, nie, nie padnie żadna deklaracja, to my tej zmiany do tego planu nie uchwalimy. Także no moim zdaniem z Państwa strony trochę trzeba by trochę więcej inicjatywy, żebyśmy coś więcej osiągnęli. Bo my takiej decyzji nie podejmiemy, naprawdę. I teraz jeszcze moje pytanie jest następne. Czy Pan już wie, w którym miejscu będą lokalizowane te wieże następne wiertnicze?
Nie, nie wiem jeszcze w którym miejscu. Na razie mamy obraz struktury.
No widzi Pan, znowuż, znowuż w tych, w tych, w tych wypowiedziach jest coś innego. Bo P G, P G N już przygotowuje grunt do budowy następnej wieży. Nie wiem, czy Pan wie o odwiercie, bo Pan wspomniał o Lisewie, czyli o Szymanowicach. No i ta pani już uzgadnia, w którym miejscu będzie stała następna wieża. P G N, nie pana firma.
Szymanowice? Tak, jak najbardziej. Ale my mówimy, my mówimy dzisiaj o złożu Przybysław i Paruchów.
Tak, no stoi już jedna. Tak, tak, to są dwa złoża. I jeszcze jest trzecie złoże.
Tak. Szymanowice.
Też jest na terenie gminy Żernik.
Tak, tak. W tej chwili jest wiercony jeden otwór i jest lokalizacja wyznaczona pod drugi otwór na tym złożu.
Tak. Na tym złożu, ale na Szymanowice, ale na Szymanowicach nie.
Szymanowice.
Na terenie Żernik.
Yy, wie pan co, no nie wiem, gdzie są Żerniki.
Dobrze, to ja może panu przekażę, pokażę dokumenty, bo
Wiem, gdzie są, gdzie mam złoża i przedstawiliśmy Państwu do studium mapę tych złóż.
tu jest.
Tak.
No i to jest w miejscowości Żerniki, bo ta pani akurat była...
Ale do czego pan zmierza? Bo panu potrzebna jest lokalizacja otworów?
No o to chodzi... No ale nie o to chodzi właśnie, żeby wiedzieć, ile tych jeszcze wieży będzie, żeby teraz tak samo znowuż interes tych mieszkańców zabezpieczyć, że chodzi o tą infrastrukturę, chodzi o drogi, o przepusty, o dojazdy, wyjazdy, bo to, co tam jest na tym akurat, na tej inwestycji prowadzone, chodzi, żeby zabezpieczyć ten interes.
I, znaczy powiem tak, te złoża są w skali kraju są złożami o średnio niskich zasobach i takie złoże udostępnia się jednym otworowo. W, no powiedzmy, w wyjątkowych sytuacjach stawiany jest drugi otwór, gdy złoże jest powiedzmy podzielone uskokiem albo są jakieś geologiczne uwarunkowania, żeby do, mieć dostęp do drugiej części złoża, stawia się drugi otwór. Tak w przypadku jest Lisewa i nie wykluczamy, że tak się będzie w przypadku Szymanowic, że będzie drugi otwór na tym samym złożu. Złoże Komorze jest jednootworowe i przypuszczalnie złoże Przybysław i Paruchów też będą jednootworowymi złożami.
No ale, no ale wie pan co, mi o to, mi o co chodziło, bo ja pana rozumiem, że pan posiada takie informacje, ale akurat to, co pan mówi, ta wieża w Lisewie, czyli Szymanowice, bo nie jest on określona jako miejscowość, no, bo to podleży pod Szymanowice, należy pod parafię i tak dalej, ktoś tam określił Szymanowice.
Nie, bo to nie.
Ale to jest w miejscowości Lisewo, z tamtej strony Prosny, a my jesteśmy z tej strony Prosny. I chodzi o to, że tą drugą, następną wieżę planują z tej strony.
Tak.
Z tej strony, na terenie gminy Żerków, nie?
Na, na terenie naszej gminy.
Z tej strony właśnie.
Tak, tak, tak.
I chodziło o to, żeby, żeby było takie spotkanie, żeby rozmawiać na ten temat, ile jeszcze tej wieży tutaj z tej strony stanie.
Na dzień dzisiejszy wiemy o jednej, jednej wieży.
I... Proszę?
O jednej wieży wiemy na złożu Szymanowice, która będzie po stronie gminy Żerków.
O jednej tylko.
Jednej, tak.
No i teraz chodzi o to, widzi pan, żeby ten dojazd, który, ten dojazd, który będzie do budowy tej wieży, żeby przykładowo tam zabezpieczyć, chodzi o to, żeby na miejscu to zabezpieczyć, bo my wiemy, jak to tam wygląda. Tam jest pobudowana jedna droga nowa, dojazdowa. I chodzi o to, że oni tam będą prawdopodobnie się poruszać po innej drodze, bo ta pani z P G N-u przyjechała. Będą gdzieś tam płyty układać i tak dalej, i tak dalej. I chodzi o to, żeby tam tą infrastrukturę, tam gdzie kanalizacja, żeby to pozabezpieczać.
Mhm.
Bo to się, widzi pan, dzieje na takiej zasadzie, że jak jest hasło, że staje wieża, to jedzie. Jeden za drugim jedzie kolumna, stawiają wszystko, nie? Postawili, wszystko stoi i chodzi o to, żeby to zabezpieczyć i przykładowo przestają jeździć, żeby to jako tako zostało. I chodzi o, to, o taką konsultację, żeby było spisany protokół czy cokolwiek, że wy państwo nam te szkody.
Znaczy przede wszystkim, przede wszystkim tak, w pierwszej kolejności, jeżeli staje, robimy plac pod wiercenie, występujemy do y, samorządu lokalnego z prośbą o wyrażenie zgody na zjazd z drogi powiatowej, gminy, w zależności kto jest, kto, kto jest, jak, w czyim zarządzie jest ta droga. W kolejności idąc dalej, jeżeli drogi mają ograniczenia co do ciężaru przejeżdżanego sprzętu, występujemy z, o zgodę na przejazd ponadgabarytowy sprzętu. W tych decyzjach różne są warunki zgód. Czasami jest tak, że nie wiem, trzeba wzmocnić pobocza, trzeba wyremontować nawierzchnię, trzeba jakiś przepust wzmocnić. Jeżeli nie ma z Państwa strony żadnych jakby zaleceń, że droga nadaje się do no powiedzmy przejazdu samochodem, który waży czterdzieści ton, no to wtedy, jeśli droga jest zastosowana, to my z niej korzystamy. Jeżeli w wyniku naszej działalności droga ulega uszkodzeniu, to my ją solidarnie naprawiamy.
No ale chodzi o to, żeby było, żeby to było jasne i zrozumiałe. No chodzi o jakiś kontakt, uzgodnienie czy cokolwiek, żeby na tym gruncie zobaczyć, jak to wygląda. I przykładowo no, my nie mamy żadnych przeciwwskazań, no skoro, skoro państwo nie narobicie szkody niczego. I chodzi o to, żeby na samym początku się dogadać. Bo zaś po fakcie to no naprawimy, przejedziemy, zasypiemy i dobrze jest. A tu jest zresztą przykład, bo działalność państwa tutaj, nie akurat pana firmy, może inny, jest to od tych osiemnastu lat. I tu zresztą są mieszkańcy tych miejscowości Stęgosz, Krzana, Bieździadowa. Tu koledzy za, może za chwilę się wypowiedzą, jak wygląda działalność i jak wygląda życie po przejściu akurat tej całej infrastruktury yy, gazowniczej. Także może tu po kolei się wszyscy mogą wypowiedzieć radni i przez to są te obawy, żeby ustrzec się tego, żeby takich rzeczy, te, żeby nie występowały. I jak wystąpią, to żeby było to konsekwentnie do końca naprawione. Bo pan może akurat zna z tej strony urzędniczy to jak wygląda, ale od, od strony technicznej jak to wygląda na dole, to wygląda trochę inaczej.
Czyli, czy... Mhm.
I przez to są te obawy.
Znaczy, proszę mi wierzyć i popytać sąsiadów w innych gminach, że Na, na pewno my nie jesteśmy firmą, która robi po sobie bałagan, zostawia bałagan po sobie. Jeżeli przychodzimy infrastrukturą techniczną przez, przez nieruchomości, to płacimy odszkodowania. Jeżeli potrzebujemy drogę dojazdową do czy kopalni, czy wiertni, taką drogę budujemy. Jeżeli korzystamy z jakiejś drugiej do, drogi dojazdowej gminnej, to taką drogę remontujemy, jeśli tego wymaga stan zastany. Więc jeśli Państwo macie jakieś zastrzeżenia co do naszej działalności, no to jak najbardziej wysłuchamy. Natomiast w, na, w naszej, powiedzmy, historii firmy zawsze staramy się do końca rozważać opinie mieszkańców i skargi mieszkańców. Staramy się, żeby te odszkodowania były na tyle właściwe, żeby pokryć szkody.